Tydzień drugi. Ćwiczenie drugie. Rozciąganie z oddechem. Wersja podstawowa. Znajdź spokojne miejsce, w którym będziesz mogła, mógł bez przeszkód wykonać to ćwiczenie. Zajmie ono nie więcej niż 20 minut. Ponieważ to ćwiczenie będzie zawierało oprócz oddychania również elementy delikatnego rozciągania, powinno być to miejsce, w którym będziesz czuł, czuła się swobodnie i bezpiecznie. Pamiętaj, celem tych ćwiczeń jest wzbudzenie świadomości doznań i emocji płynących z ciała w atmosferze szacunku względem niego oraz próba określenia jego granic, a także zaprzestanie skłonności do przekraczania swoich ograniczeń. Jeśli masz problemy z kręgosłupem lub cierpisz na inne dolegliwości, sama, sam zdecyduj, które z ćwiczeń będziesz wykonywać. Zawsze możesz również skorzystać z krótkiej wersji tego ćwiczenia. To ćwiczenie możesz wykonywać boso lub w skarpetkach. Stań z nogami rozstawionymi na szerokość bioder. Lekko ugnij nogi, tak aby kolana pozostawały luźne. Stopy niech będą ustawione na podłodze, równolegle do siebie. Ręce opuść swobodnie wzdłuż ciała. Jeśli w pozycji stojącej nie czujesz się komfortowo, możesz również usiąść na krześle ze stopami ustawionymi równolegle na podłodze i dłońmi położonymi na udach. A więc przybierz teraz taką pozycję, która będzie w tym momencie dla Ciebie najlepsza. Przymknij powoli oczy i obejmij uważnością całe swoje ciało. Poczuj, jakie doznania płyną z Twojego ciała w tej chwili. Oddychaj równo i swobodnie, synchronizując się z naturalnym rytmem swojego oddechu.
Wykonaj jeszcze 3 swobodne oddechy. Na chwilę pozostań w tej pozycji. Przypomnij sobie, że celem tego ćwiczenia jest uświadomienie sobie najlepiej jak potrafisz, jakie doznania fizyczne i uczucia przepływają przez Twoje ciało w tej chwili. Powoli otwórz oczy. Weź powolny, spokojny wdech i powoli, uważnie unieś ręce na boki i podnieś je powoli i starannie do góry, aż znajdą się w pozycji nad głową. Przez cały czas bądź świadoma, świadomy, jak napinają się mięśnie podczas podnoszenia rąk, a następnie utrzymaj je w górze przez chwilę, w pozycji rozciągniętej, tak aby mięśnie rąk pozostały napięte. Oddychaj spokojnie, we własnym tempie. Utrzymując kontakt z naturalnym rytmem oddechu, kontynuuj rozciąganie w górę. Wypychaj delikatnie koniuszki palców w stronę nieba, stając stabilnie na nogach. Poczuj rozciąganie mięśni całego ciała, od palców stóp, łydek, ud, pośladków, przez plecy, ramiona, ręce, dłonie i czubki palców dłoni.
Utrzymuj tę pozycję przez jakiś czas. Pamiętaj, aby swobodnie oddychać i zwracaj uwagę na wszelkie zmiany w doznaniach i emocjach przepływających przez Twoje ciało wraz z oddechem. Oczywiście może się to wiązać z rosnącym napięciem i dyskomfortem. Jeśli tak jest, zauważ odczucia, które się w Tobie pojawiają i przez chwilę pozostań, obserwując te doświadczenia i otwierając się na wszystko, co się w Tobie pojawia, bez względu na to, czy są one przyjemne, czy nieprzyjemne. Akceptuj wszystko, cokolwiek się w Tobie pojawi. Powoli powróć do pozycji wyjściowej. Opuść ręce, niech swobodnie zwisają wzdłuż ciała. Z przymkniętymi oczami podążaj z uwagą za rytmem swojego oddechu, obserwując, jak wdech powoli zmienia się w wydech, a następnie znowu rytmicznie przechodzi we wdech. Kontynuuj ćwiczenie, rozciągając uważnie teraz prawą rękę. Wyciągnij prawą dłoń wysoko w górę, tak jakby zrywając owoc z gałęzi drzewa, którego nie możesz dosięgnąć. Pozostań w pełnej świadomości oddechu i doznań płynących z ciała. A teraz zobacz, co się dzieje z Twoją wyciągniętą ręką i oddechem, kiedy podczas wyciągania uniesiesz z podłogi przeciwległą piętę. Powoli powróć do pozycji wyjściowej, opuszczając rękę swobodnie wzdłuż ciała. Z uwagą obserwuj wszystko, cokolwiek się pojawi.
A teraz wyciągnij w górę drugą rękę. Napnij mięśnie ramion i wyciągnij palce dłoni wysoko w górę. Pozostań przez chwilę w tej pozycji, oddychając swobodnie i obserwuj, co się pojawia w ciele. Jakie doznania tym razem towarzyszą temu ćwiczeniu. Powoli powróć do pozycji wyjściowej, z rękoma swobodnie zwisającymi wzdłuż ciała. Z przymkniętymi oczami podążaj z uwagą za rytmem swojego oddechu, obserwując, jak wdech powoli zmienia się w wydech, a następnie znowu rytmicznie przechodzi we wdech. Delikatnie spowalniaj i wydłużaj swój oddech, tak aby jego rytm stał się spokojny i kojący. Cały czas obserwuj doznania, jakie płyną z Twojego ciała. A teraz bardzo powoli i uważnie wykonaj delikatne krążenia głową. Weź powolny wdech i z wydechem przesuń brodę w kierunku klatki piersiowej, pochylając głowę do przodu. Pozwól jej swobodnie zwisać, bez forsowania. Następnie, robiąc powolny wdech, przenieś głowę w stronę lewego ramienia, a następnie rozpocznij spokojny wydech i z powrotem przenieś głowę do klatki piersiowej. I następnie weź wdech i delikatnie przesuń głowę w stronę prawego ramienia. Poruszaj delikatnie głową z prawa na lewo, wykonując spokojny wdech i wydech.
Następnie, kiedy będziesz gotowa, gotów, wykonaj ćwiczenie w odwrotnej kolejności. Na koniec powróć do pozycji wyjściowej. Pozostań chwilę bez ruchu i dostrój się do doznań napływających z Twojego ciała. Poczuj skutki delikatnego rozciągnięcia mięśni. Pozostań jeszcze przez chwilę w tej pozycji, będąc świadomy ruchów ciała, jakie wywołuje każdy oddech. Podążaj z uważnością za każdym wdechem i wydechem, obserwując, jak powietrze powoli wpływa do Twojego ciała, przepływa przez nie, a następnie powoli z niego wypływa wraz z każdym wydechem. Może się zdarzyć, że Twój oddech będzie uciekał od oddechu i doznań z ciała. Pamiętaj, że to naturalna reakcja ludzkiego umysłu, który ma tendencję do rozpraszania się i wędrowania od przeszłości do przyszłości. Za każdym razem, kiedy zdasz sobie sprawę, że Twoja uwaga powędrowała daleko od ciała i oddechu, możesz sobie pogratulować. Obudziłeś się. Łagodnie obserwuj, gdzie był wtedy Twój umysł i potem najżyczliwiej jak potrafisz, skup się ponownie na oddechu i odbieraniu doznań z ciała. Kiedy będziesz gotowy, gotowa, powoli zakończ to ćwiczenie. Poruszaj delikatnie palcami rąk i stóp. Otwórz powoli oczy i powróć do swoich codziennych zajęć. Prosimy również o to, abyś zapisał wszystkie swoje odczucia i doznania z tego ćwiczenia w dzienniku obserwacji.